Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Swiatek sześć i witam was w grze mm, Watch Dogs. Jest dzisiaj, odbyła się premiera. Ja już yy, tak naprawdę mm, nagrałem raz odcinek, ale nie nagrał mi się dźwięk z gry niestety i w ogóle cięło, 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 cięło i w ogóle jeszcze raz cięło. Więc postanowiłem to jeszcze raz nagrać. Odcinek ukaże się dzień po premierze. Eee, dlatego też no troszkę lipa, że dzień po, premie- po premierze dopiero, ale mimo wszystko mam nadzieję, że seria wam się spodoba. <clears throat> Od czasu do czasu takie, że tak powiem, leciutkie przycięcia jeszcze mogą być, ponieważ jeszcze tak do końca tych ustawień nie, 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 nie dopasowałem sobie, ale mam nadzieję, że mimo wszystko jednak już na pewno będzie o wiele lepiej jak w, w tym, co wczoraj próbowałem nagrać, to właściwie dzisiaj, bo siedziałem do, no, nie powiem której. Um, więc, więc tak, niech się wczyta szybko, pięknie, elegancko. Weźmiemy sobie, nagramy dzisiaj odcineczek. Odcineczki oczywiście około dwudziestu pięciu minut standardowo. Um, więc, więc naprawdę wydaje mi się, że w, w miarę okej. To wczytywanie zawsze tak cholernie długo trwa. Nie wiem dlaczego. No dawaj, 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 dawaj. No wczoraj jak w ogóle nagrywałem, bo to w ogóle seria będzie Full H D, więc mam nadzieję, że spodoba, że znaczy to powiem, no, spodoba wam się to, że jakość będzie, że tak powiem, jakość filmów będzie, że tak powiem, zasługiwała na tą grę. Mam nadzieję, że gra będzie również zasługiwała na tą jakość, ponieważ naprawdę jest to jedna z najbardziej, jedna najbardziej chyba oczekiwana w sumie, nie jedna z najbardziej, tylko najbardziej oczekiwana premiera tego roku, więc no, że tak powiem, oczekiwania co do tej gry są bardzo duże.
No ale no, no zobaczymy. Tak jak mówię, ja wczoraj już nagrywałem, troszkę niby przyszedłem, więc początek tak w miarę, że tak powiem, będę znał, ale, ale, ale mimo wszystko mam nadzieję, że wam seria przypadnie do gustu. I tutaj, żeby nie było, tutaj nie przycinało, po prostu tak było, tak te kamery przemysłowe działają. Ale dobra, ja już się zamykam.
Okay, I'm in the lobby of the Merlaut.
All right, Aiden. Let's do it.
I'm hacking in.
James Smith. Kamera, ta przemysłowa. Barrett Johnson. To, to jest hack Carter.
Look at that. Secrets and lies floating in a cloud of data. I just reach out, pluck it from the sky, and it's mine.
Sięgam, to sięgaj. Nie ma i są moje.
It's ours. Stay focused. You got a nasty security system. How much we got?
A hundred grand in thirty seconds. God bless the rich and famous.
sto tysięcy dolarów za pół minuty, tak jak powiedział.
We are the modern day magicians, siphoning bank accounts out of thin air.
<laughs> Więc naprawdę, e, powiem, tylko pozazdrościć. No wiadomo, jest to kradzież, ale no <laughs> mimo wszystko, kto by nie chciał zarabiać stu tysięcy dolarów w ciągu pół minuty, tak? Co to było? Co, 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 co to było?
Hello. I think someone else is hacking in.
Yy. O, ktoś jeszcze niby hakuje.
Stick to the plan, Damien.
No to mamy przerąbane.
Adventure, my boy. Have faith in your mentor.
sto pięćdziesiąt baniek jest.
Something triggered that alarm. Let's find it. Shit. It's scanning the system. I'm almost there.
Ktoś skanuje system, dobra.
I'm shutting down now.
Don't you touch a thing.
Aiden chce rozłączyć.
What the hell is that?
Niestety mu nie pozwalają, że tak powiem.
We need to abort.
We are not done. Help me.
Pomóż mi! Help me, help me, panie!
Damien, it's over. I'm disconnected.
Damien. Aha, Damien, czyli ten, co nam rozkazuje, to jest Damien. Okej, Aiden. Aiden to jesteśmy my. Dobra. Dobro, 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 samo dobro.
Maurice, you're on.
Yeah?
One of our contractors ran a search for the hackers in the Merlaut job.
Morris.
You're assigned Aiden Pearce. Take him out. Hit the family if you need to.
O, fucking, ktoś chce nas usunąć.
This guy's hacking days are done.
Ain't the family?
E, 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 bez przesady.
No. I'll scare him good.
Bez przesady, bez dzieci. Morris. Co jak co, ale dzieci to, że tak powiem, się nie tyka.
Ubisoft Presents. No, zapowiedź całkiem, całkiem interesująca, nie powiem. Oczywiście ja już ją oglądam drugi raz, ale no naprawdę po raz drugi, że tak powiem, a zachwycam się nią. Ubisoft Montreal, tak jak było tam widać. <clears throat> No i dobra, jedenaście miesięcy później. Zobaczmy, co my tu mamy. Oczywiście jakieś stuki puki w tle, bo ojciec musi coś tam jak zwykle, powiem, yy, nie, nie wiem, co on tam robi w sumie. No dobra, jakiś stadion tutaj widzę. Login. Okej, logujemy. O, jest. To, aha, Morris. Tak, to jest Morris, dobra.
Who gave the order?
Takie ala przesłuchanie Morrisa.
Told you. I don't know.
You don't know.
Hit the family?
Ale lekko już poobijany.
Not a problem. Nope. I'll scare him good. You'll never hear from him again.
O, próbuję coś zrobić?
What do you think, Maurice?
Did you scare me? It was a job, man. I didn't know.
Who was on the other end of the call? Give me a name.
They never gave me a name.
Give me name.
Yeah, I'll tell you a name. Lena.
Lena Pierce. Tiry. Tiry, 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 tiry.
I didn't know about any kids, all right? That wasn't supposed to happen.
I want you to think very carefully. Think.
Zastanów się.
Look, man. Even if I knew a name, you couldn't get me talking. These guys.
Nigdy nie zmusiłbyś mnie do mówienia.
I heard stories, man, are like nothing you ever seen before. You gotta walk away from this, man.
Some things you can't walk away from.
Please! Please!
Proszę. Znowu ten, to coś.
Who gave the order?
I spoke to them on the phone. They told me where to find you. That's all I know, man. That's all I know.
Give me a name.
Możemy się ruszyć? Nie możemy.
I don't know!
O, teraz już możemy.
A name! Kill me, man. Just fucking kill me.
Name. Tak? To pro...
Yeah!
How's your memory now?
Proszę bardzo.
Ah.
Aha, fajnie. Bez naboi. <laughs> Co to, co to? Tak, bo dużo tym... Y, B. Dużo tym kijem baseballowym by działało. Pałeczka teleskopowa. <laughs> Zawsze na miejscu. Dobra. Tak właśnie, teleskopówka. Dobra, dobra. Aha, i możemy iść sobie tak.
Maurice won't talk to me, but I bet he talked to you.
Yy, przeszukuję informacje w telefonie. Tutaj jest telefon, dobra. Hakujemy. Nagranie. Aiden Pearce. Cały czas coś o mnie. Aha, to on...
I need to keep moving.
To sen jest jak jadą. To, to co cały czas mu się pokazuje, to jest jak jadą. I ten typek do niego strzela, to jest ten, ten, ten. Masz ty w mordę. To był ten Morris. Okej, dobra. Gra się zapowiada naprawdę świetnie.
Yo, Maurice.
Jo, Morris, jo, co słychać?
Yo, what's shaking,
Skur... O?
Where the hell you been?
What? He's talking to me.
Hello.
I leave you for two minutes.
<laughs> Nasz towarzysz go położył.
Give me my bullets.
I tossed him. But you said you'd kill him otherwise.
I told you to hold on to them, Jordi.
O, Jordi, okej, kolejny
Where you been anyway?
członek ekipy.
I had to make a call. And you get what you need from Maurice? Oh, you're kidding me.
Let's clean this mess up. Stop admiring your work.
Hey, that's cute and all, but I'm disappointed, Pierce. I mean, you failed to spot the nasty intergang drama I'm creating here.
I don't like loose ends. Let's get them out of here.
No, too late. Bottom of the eighth. Chicago's ahead. Game's almost over. We are out of time. Huh. Nice shot.
<laughs> Cwanie to robi.
Huh. Come on, you're not just a little interested in my phone call.
Upozorowanie tutaj strzelaniny widzę.
All right, fine. Tell me about your phone call.
Glad you asked. Okay, we got a bunch of dead bodies, right? We got forty thousand people above us.
No i...
We need a distraction. I called the cops.
You did.
Że co?
Oh, yeah, true story. So, cops arrive, and Maurice's little band of brothers arrive.
Ja jebę.
And
Policja, serio?
Tell me you're joking.
no, no, I called them too. Look, we get a messy altercation at the end of the game. You and I slip away undetected. You'll appreciate the plan tomorrow.
Ja pierdzielę.
Great. Punctual cops.
Aha, już są. No dobra.
I handle these guys. You grab Maurice, get him out of here.
Musimy się pewno jakoś koło nich przedostać.
Maurice, what do I look like, a chauffeur?
Z tego co ja pamiętam, to właśnie ta gra jest taka bardziej na styl Assassina, czyli praktycznie ciągłe skradanie się.
He's a shooter. I'm not through with him yet.
Aczkolwiek, aczkolwiek, no mimo wszystko, tak jak mówię, zapowiada się całkiem, całkiem, całkiem fajnie.
Chicago police! If there's anybody in here, identify yourselves.
Okej, mamy A, żeby się ukryć.
Got a body here. Definitely a Viceroy. Here's the weapon, gunshot wounds.
I got another corpse.
Dobra, idziemy pod kolejną osłonę.
Another Viceroy.
Victimless crime, then.
A, odejdź mi stąd.
Why'd they have to pick the biggest game of the season to pull this shit? Trying to ruin it for everybody?
Tam jest osłona.
Squad, we've got two bodies in the basement of May Stadium.
Nie.
Gangbangers.
Tak, tam mamy coś do zwabienia, mniejsza z tym. My idziemy sobie tutaj. O, dobra. Okej, już wiemy, jak którym się biega. B. B, aha, B, dobra, B mamy.
I co jest?
Looks like it unlocks from the other side.
Od drugiej strony. Okej, musimy zhakować kamerę. I idź środem przepływu danych. Aha, i po kolei musimy kamerę zhakować, tak? Tutaj idzie kabel sobie, nie w tą stronę. Z tej strony nie zrobimy. Tu mamy kamerę jakąś. O, tu mamy kamerę.
Nope. Quiet here.
O, i hakujemy.
We got a known Viceroy in the V I P.
Dobra, możemy już drzwi. O, jest, pięknie. Okej, tu jakaś scenka, bo nie możemy się ruszyć.
He's not moving unless I give him a reason.
Okej, jakaś prowokacja. Elektronika, dobra, bierzemy elektronikę. L B. Wytwórz. Okej, wytwarza nam wabik jakiś. Teraz musimy go wziąć i teraz musimy go... Okej.
All right. Take the bait.
Szybko, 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 szybko. Dobra, jesteśmy u góry. Dobra.
As if I didn't have enough. Hey, you, sir.
Dotarliśmy. Aha, znowu. Dobra, widzę ochroniarza.
Yeah, you, come here. We're just talking.
Jakaś loża V I P, rozumiem.
No, keep your hands where I can see them.
Hey, this is bullshit. Jay didn't do nothing wrong.
Bo po bogackiemu, tak to nazwę.
Get back now. You're Viceroys, aren't you?
That ain't illegal, right?
Don't get smart. How did you two afford V I P tickets?
Dobra, musimy się koło nich przedostać. Dobra, jesteśmy. Tu już mamy jakieś boisko.
Bad boy. The police are about to lock this whole place down.
Bad boy, policja zmierza odblokować okolicę, odkryto się nie zorganizujemy jakiegoś dużego zamieszania.
I'm stuck unless we create a major distraction. I want to cut the power, slip past them.
Co odciąć zasilanie?
To the whole stadium?
Okej.
I thought you wanted to keep the vigilante out of the news.
Bad boy.
You are in for a hell of a ride, dude.
Everything's connected to the C T O S with a serious firewall.
C T O S. C T O S, z tego co pamiętam, to jest kamera, więc wydaje mi się, że do kamery będzie trzeba.
Right now, I need to get out of the stadium. Can you find me the nearest access point?
In the next room. But you'll need to find someone with security clearance.
Z przepustką kogoś, z przepustką kogoś, z przepustką.
Security guard should have access.
Dobra, hakujemy kamerę, tak jak myślałem.
These cops has gotta be one of them.
You got an evacuation plan, right?
Tu jest kolejna kamera.
Of course we do. Good, we need to get moving on it.
We're not gonna evacuate forty thousand people so we can play cowboys and Indians.
O, okej, zhakuj.
But you got an isolated incident in the basement, we can close the basement. I got no problem with that.
O, i tu możemy zhakować coś. Tu mamy zhakuj. I... Okej. Już włączyliśmy? Tak, już włączyliśmy. I jest, dobra, jest zaćmienie. Dobra.
Uciekaj mi stąd, bo ciebie nie chcemy. Fuck. No. Idź sobie, idź sobie, idź sobie. Dobra, biegniemy, biegniemy, nie ma co się tutaj bawić. Biegniemy, okej. I wyszliśmy, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Odcineczki oczywiście będą trwały tak około piętnastu do dwudziestu minut, więc, więc można powiedzieć, że zaraz będziemy już kończyli.
Where are you, Jordi?
What?
Gdzie jesteś, Jordi?
Gone. I'm allergic to cops, so's Maurice, but don't worry, I left you a present. Friend of a friend deals in pre-owned cars.
Okej, tu idziemy przez jakiś pub, z tego co widzę.
Got a real beauty waiting for you in the garage across the street.
Głupie sterowanie, z tego co już yy, mogę zauważyć.
Take it or leave it, I don't care. Gotta go.
Chodzi tutaj o, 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 o to, że postać chodzi, że tak powiem, według swojej tam ten i ta, ta dziwna, dziwny widok od boku tej z, z trzeciej osoby, że tak powiem. Opuść obszar poszukiwań, dobra. W którym tu się skacze? Jest coś do skakania? Czekajcie, B. Nie. Nie mam pojęcia, dobra, mniejsza. Okej, musimy biec, biec tutaj, biegniemy tutaj. Wsiadamy do autka i przyspieszenie, hamowanie, ręczny B, a spojrzenie do tyłu, zmiana kamery, dobra. Standardowe sterowanie. Jedziemy, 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 jedziemy sobie. O, fucking. Jak widać, już było jedno małe przycięcie. Tak jak mówię, są to małe zazwyczaj przy właśnie jeździe. Więc yy, myślę, że aż tak strasznie nie będzie. Czekajcie, bo tam jest blokada z tego co widzę. Postawiona, policyjna. Ale dobra. Tam też jest blokada, więc tutaj trzeba pojechać w lewo. Dobra, mamy okazję pojechać tutaj. Tutaj. I prosto. Tylko że oni nas, mam nadzieję... O fuck, serio? Ja rypię. Zmieścimy się? Zmieściliśmy się. Co mamy się nie zmieścić? Tylko teraz stąd, żeby wyjechać. Opuść obszar poszukiwań. Nie będzie takie łatwe z tego, co widzę. Dobra. Jedziemy jeszcze raz, próbujemy. Tym razem tutaj się przedostać jakoś.
O, fucking gliny. Dobra, trudno. Teraz to już trzeba e, spierdzielać i to ostro. Fuck, tu jest znowu ten głupi murek. No, co jest, dobra. Tak, weź się wpierdziel najlepiej. Aiden, Aiden, jak ty sterujesz? Znaczy, jak ty kierujesz? Dobra. No. Ja rypię, serio. Nie wjadę tutaj. Co nie wjadę, jak wjadę? Aiden by nie wjechał. Dobra. I, no i... Okej, ucieknij policji. Dobra.
I needed this bad.
Możemy sobie wysiąść.
Finally got the goddamn trigger man.
Nie, nie będziemy wsiadali do tego.
Just need to break through.
Wsiądziemy sobie do tego autka. Celebrytka mediów społecznościowych.
Push Maurice hard.
No to akurat, celebrytka to masz sporo hajsów,
The guy I just need to get inside his head.
nine one one, what is your emergency? We need some cops here right away.
więc możemy ci podkraść autko.
Guilt is eating him up.
Dobra. Fuck policja.
I'll give him a couple of days.
Dobra.
I bet he'll start reaching out.
Strzela pościg. Fuck and bitchen. Morden jeżen. Mapy i G P S-y. Dobra, mniejsza, to jest nam niepotrzebne akurat. Ha! Ho! Ho! To było interesujące, no. To było so much interesujące, wam powiem. Byleby do mnie teraz nie zaczęli strzelać. Siądź. Dobra. I uciekamy, uciekamy. Ała, aż mi noga zdrętwiała. A, jedziemy pod prąd, co się będziemy. So much dziwne sterowanie właśnie pojazdami jest, już to mogę stwierdzić. Jak powiem, bez większego... Okej. Gliny mam nadzieję, że już tam zostaną sobie. Albo i nie. Ale my im zrobimy z tyłu zwrot i uciekniemy. Dobra. Już nas nie dogonią. Parker Square. Aha, jakaś ulica. Spoko, spoko, spoko. Musimy im uciec, musimy im uciec, musimy im uciec.
Copy that. A patrol car is en route to the suspect.
No i tak jeszcze tutaj z tej strony mi brakowało w mordę jeża. Oż ty w mordę. Się gdzieś tutaj pierdzieliłem. Tutaj podjadą? Czy nie do końca? Z tego co widzę, to nie podjeżdżają, ale... Ale tak jakby nas mieli.
Dobra, mniejsza. Jedziemy z drugą całkiem. Mam nadzieję, że się pogubili i nie pojadą za nami. So much dziwne sterowanie jest z pojazdami. Znaczy fizyka jazdy, o tak. Tak powinienem to ująć. So much cywili mi potrącę, a nie powinienem. Fuck, znowu chciałem sygnalizację wziąć. A ja wysiadam sobie z samochodu, nie? Dobra. Fucking bitch, zabiją mnie jeszcze. Wiedziałem, ale dobra. Spróbujemy jeszcze raz, po prostu od razu sobie ładnie uciekniemy. Bo no. A nie, dobra, jesteśmy już. Opuść obszar. I dobra, idziemy. Musimy tutaj jakaś kryjówka, tak? Czy coś tutaj jest? Tak, dotrzyj do swojej kryjówki. Dobra, więc idziemy do swojej kryjówki i ja się z wami będę żegnał. Dobra, jesteśmy. Dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Tak więc trzymajcie się do kolejnego odcineczka. Na razie, no i papa. Tutaj macie jeszcze ostatni króciutki filmik.
I heard stories, man.
A ja się z wami już żegnam, tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku.
You gotta walk away from this, man.
Why are you sitting here?
He's coming, right? Not like last time.
Jackson, I did invite him.
It's been so long. Are you sure you called the right number?
Honey, your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he doesn't love us.
Co?
I trust our info in finding Maurice was correct. We've gained access to the C T O S backdoor while the police were being distracted by you. Since we both win in this, we'll share what we have.
No już, co się...
That backdoor allows you some access to the C T O S network.
Co się rzucasz? Co się rzucasz?
I'm still working on something bigger. Give me time.
Zamknięty jest. Nie widzisz.